Cześć kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Mogę sobie ułożyć włosów. Dzisiaj zapraszam Was na filmik, który już jakiś czas temu planowałam nagrać, ale jakoś tak nigdy nie było, <laughs> nie było okazji, żeby o tym poopowiadać. Dzisiaj przychodzę do Was z moimi patentami na oszczędzanie i od razu zaznaczam, że ja absolutnie nie jestem żadną, ale to żadną osobą do doradzania komuś, jak ma oszczędzać. Po prostu to są moje patenty, sposoby, które ja wykorzystuję w życiu i które pomagają mi oszczędzać pieniądze. I ma to służyć tylko i wyłącznie temu, żeby może kogoś na przykład zainspirować, może komuś to pomoże jakby w coś nowego wprowadzić i sprawdzić, czy taki system jakby Wam odpowiada. To po pierwsze, a po drugie to ja jestem osobą rozrzutną, zdecydowanie rozrzutną. Ja nie umiem oszczędzać, znaczy oszczędzam i staram się jak najwięcej pieniędzy odkładać, ale ja jestem bardzo, bardzo rozrzutna i no bardziej nie umiem po prostu jakby powiedzieć sobie stop <laughs> i bardzo dużo pieniędzy wydaję głównie właśnie na ubrania, kosmetyki, takie pierdoły. Chciałabym to zmienić, chciałabym mniej wydawać, no ale wiecie, wszystko w swoim czasie, że tak powiem. W każdym razie mm, chciałam Wam przedstawić to, co ja wykorzystuję na co dzień w swoim życiu codziennym i co po prostu pomaga mi w tym, żebym ja wydawała po prostu mniej. Także mam nadzieję, że taki trochę gadany filmik Wam się spodoba. I co? Zaczynamy. Zacznę od pierwszych dwóch, pierwsze dwa tak jakby punkty. To dotyczy się głównie produktów spożywczych i jakby ubrań i tak dalej, ogólnie jakby kupowania, bo pierwsze co, takim pierwszym sposobem na oszczędzanie jest po prostu kupowanie produktów w promocji. I wiem, że to jest banalne, ale powiem Wam sytuacje, które, które po prostu na co dzień przeżywam. Mianowicie ja idąc na zakupy nie patrzę na ceny, czyli idę, potrzebne jest mi masło, więc biorę masło, potrzebne jest mi mleko, więc biorę mleko. I też nie jest do końca tak, że idę i patrzę, że leży, stoi mleko za dwa pięćdziesiąt, trzy i pięć złotych i ja biorę to za pięć. Nie, wtedy biorę jakby najtańsze, ale nadal jakby nie szukam. Tylko po prostu jestem w tym sklepie, więc automatycznie biorę wszystko, co jest mi potrzebne, nie patrząc za bardzo na ceny i wychodzę. A na przykład mój mąż, który jest osobą bardzo oszczędną, który naprawdę bardzo potrafi, no o wiele lepiej niż ja potrafi zarządzać domowym budżetem, od tego zacznijmy. W każdym razie jest to właśnie osoba bardziej oszczędna.
On z kolei idąc na zakupy właśnie zawsze patrzy, że to jest w promocji, to jest w promocji. Wiecie, tutaj chodzi mi głównie o przeglądanie gazetek, aplikacji. Każda z, jakby z, praktycznie każdy ze sklepów ma swoje karty, e, aplikacje i tego typu rzeczy, na którym jest bardzo dużo promocji. Ja na przykład jadąc do Lidla, no to nie chce mi się szukać w aplikacji, grzebać, sprawdzać, co jest w danym momencie na promocji i tak dalej, więc po prostu jadąc tam patrzę, co jest na promocji i czasami dużo się na tym nabieram, bo to jest na przykład w aplikacji do aktywowania i tak dalej. A na przykład Daniel, Daniel jadąc do Lidla, wiedząc, że będzie dziś robił um, jakby na obiad, e, nie wiem, rybę, no to jedzie po prostu, sprawdza, e, nie wiem, w Biedronce, w Lidlu, czy ta ryba jest w promocji i ją po prostu kupuje tam, gdzie jest taniej. E, Więc to jest super, super sprawa, przeglądanie tych wszystkich jakby aplikacji, kart, e, w ogóle zakładanie tego już jest jakby samym patentem na oszczędzanie i tak dalej. I też na pewno dużym, dużym takim jakby plusem w takich rzeczach jest robienie zakupów z dnia na dzień. My nie potrafimy zorganizować się, żeby jechać raz w tygodniu na zakupy. Po prostu my nie umiemy tego robić, żeby jechać do sklepu i kupić na przykład zakupy na cały tydzień. Dla nas to jest nie do przejścia, bo my zawsze, wiecie, my, em, ja lubię robić zakupy długo, chodzić, sprawdzać, oglądać, a Daniel lubi robić zakupy szybko, to co jest mu potrzebne, pakuje i tyle. I ja się, wiecie, przez to nie mogę skupić, on się nie może skupić, jak jest szybko, no i tak jakby koło się zamyka. Więc my zawsze, będąc na takich zakupach, po prostu staramy się nie robić em, zakupów na cały tydzień, tylko robimy zakupy z dnia na dzień. I o ile może to być uciążliwe w tym sensie, że na przykład no, musicie codziennie do tego sklepu wyjść, o tyle uwierzcie mi, że jest to bardziej oszczędne, bo na, na przykład w danym dniu jest promocja na, ym, na mięso mielone, więc po prostu też ustawiamy sobie jakby mm, dany obiad pod promocję, tak? Czyli jest, jedziemy sobie na przykład na zakupy do Lidla i widzimy, że w Lidlu na promocji w danym dniu jest mięso mielone i, i schab, więc kupujemy mięso mielone i schab i mamy obiad na dwa, trzy, cztery dni, tak? Ehm, więc jakby no, moim zdaniem to jest super sprawa i uważam, że ten patent jest akurat bardzo dobry, jeżeli chodzi o oszczędzanie. Wiadomo, nie wszyscy mogą sobie pozwolić na to, żeby jeździć codziennie, czy chodzić, czy jeździć codziennie na zakupy i nie wszyscy jakby też ten patent lubią, ale na przykład warto sobie, nie wiem, zrobić dwa czy trzy razy w tygodniu e, takie wyzwanie, że jadę na przykład, y, czy idę, bo my na przykład też nie jeździmy na zakupy, tylko idziemy. Czasami oczywiście na przykład do Lidla, no to podjeżdżamy tak powiedzmy raz w tygodniu, kupujemy to, co jest nam dan- w danym momencie potrzebne, czyli powiedzmy kupujemy sobie, jedziemy sobie w sobotę i kupujemy sobie wszystkie sól, cukier, mleko, nie wiem, jajka, nie wiem, olej, takie rzeczy, które są jakby na, dłuższy, na dłuższą metę i takie rzeczy kupujemy po prostu raz, w, w, robimy sobie listę i kupujemy.
A po drugie, ale na przykład takie rzeczy jak mięso, czy, czy jakieś, nie wiem, no wiadomo, tam makarony, ryże, no to wszystko się kupuje na zapas i to jakby leży i, i jakby się zużywa na bieżąco. Ale takie rzeczy na przykład jak mięso ym, czy warzywa, no to kupujemy codziennie w zależności od tego, co jest na promocji, bo na przykład idę do sklepu i widzę, że jest na promocji, nie wiem, łopatka, więc kupuję sobie, nie wiem, pół, półtora czy dwa kilo łopatki, do tego kupuję brokuł, bo jest na promocji i robię na podstawie tego obiad, więc to jest na pewno super patent. E, uważam, że raz na jakiś czas, jeżeli ktoś nie potrafi tego robić po prostu cały czas, to jest naprawdę super sprawa. No i druga rzecz taka, jeżeli chodzi o listy bardziej rzeczy spożywcze, to kupowanie rzeczy, po prostu robienie listy zakupów. To jest super sprawa, robicie sobie listę zakupów, kupujecie tylko te rzeczy, które potrzebujecie. Bardzo mało rzeczy jest takich, które wrzucacie do koszyka dodatkowo. A idąc do sklepu na głodniaka i bez listy, to po prostu kupujecie wszystko, co Wam popadnie. Więc to robienie listy zakupów też jest super, super sposobem na oszczędzanie, bo teoretycznie nie wkładacie wszystkich rzeczy, które Wam przyjdą na myśl po prostu do koszyka, tylko robicie takie bardziej świadome te zakupy i jest to naprawdę super sprawa. Także to był, to był taki pierwszy i drugi podpunkt jakby. Jeżeli chodzi o sklepy, na przykład zakupy ubrań, to uważam, że dobrym sposobem tutaj, tak jak już mówiłam, jest założenie sobie karty czy założenie sobie aplikacji, bo jest to duża oszczędność. Na przykład sklep Sinsay, założycie sobie aplikację i macie minus piętnaście procent na pierwsze zakupy. No naprawdę można oszczędzić, można. Możecie sobie na przykład założyć przez jakiś czas sobie zbierać rzeczy, które chcecie, zbliża się nowy sezon jesienny i właśnie po prostu kupować rzeczy pod ten sezon, zrobić sobie większą ilość i od tej ilości idzie minus piętnaście procent. Dodatkowo są tam różne informacje o darmowej dostawie i tak dalej. Ja na przykład w Hebe, tak samo w Hebe, ja mam konto w Hebe i w konto w Hebe wchodzicie sobie na, na jakiś tam poziom i e, zbieracie punkty i później jakby na tej podstawie em, zbieracie promocje. Także to jest naprawdę moim zdaniem patent super, bo ja dużo rzeczy, dużo pieniędzy jakby właśnie na takich y, drobnych rzeczach oszczędzam, bo naprawdę widzę, że, że powiedzmy kupując kosmetyki w Hebe, y, oszczędzam więcej niż kupując je na przykład w Rossmannie czy w innych y, jakby drogeriach, także tutaj no jest to naprawdę super sprawa. Kolejnym y, podpunktem jest, są po prostu konta bankowe i takim sposobem na oszczędzanie dla mnie super jest założenie sobie konta, oddzielnego konta, w którym nie macie ani aplikacji, ani karty. Po prostu zakładacie sobie konto, na które możecie sobie przelać pieniądze. Ja takie konto mam, mam i internet, jakby mam na, do, do tego konta dostęp kartą, że mogę płacić kartą i mam jakby, natomiast mam zablokowane przelewy, tego typu rzeczy.
I jeszcze żałuję, że mam tą kartę, bo czasami gdzieś tam z niej korzystam, ale powiem Wam, że jest to super sprawa, bo macie konto, które tak naprawdę jest, ale na przykład takie rzeczy, ja na przykład robiłam swego czasu tak, że wszystkie pieniądze, które zarobiłam na Vinted, czyli sprzedawałam rzeczy na Vinted, na O L X-ie, czy, czy gdzieś prywatnie po prostu sprzedawałam przez Facebooka, wszystkie pieniądze za to zostały przelewane na jedno konto, na konto, do którego nie mam dostępu, na którym nie, jakby nie sprawdzam, ile mam pieniędzy, ale raz w roku, właśnie przez cały rok sobie zbierałam i raz w roku naprawdę powiem Wam, że fajna sumka ta powstawała, bo naprawdę tam już w tysiącach się to liczyło, no nie mówię, że dziesięć tysięcy, no ale tam półtorej czy dwa tysiące potrafiłam przez rok odłożyć jakby dodatkowo właśnie na takich rzeczach. Czyli tak jak mówię, sprzedaż internetowa, czyli sprzedawanie rzeczy na Vinted, na O L X-ie, czy, czy właśnie gdzieś prywatnie przez Facebooka i tak dalej, czy, czy na przykład, nie wiem, jakieś, nie wiem, kup-, czasami robiłam tak, że kupowałam, e, nie wiem, coś komuś, a ktoś mi przelewał na tamte konto pieniądze, e, jakieś tam drobne kwoty. I uwierzcie mi, że to naprawdę się zbiera, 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 zbiera i na koniec roku naprawdę spoko sumka z tego wychodzi i możecie sobie w ten sposób na przykład odłożyć na jakieś wakacje, e, czy, czy na coś takiego. To jest naprawdę super sprawa. Więc jeżeli nie macie takiego konta, ja na przykład mam takie konto, co miałam, jak byłam, jeszcze w, jakby w szkole, no ale jakby do, do, nie używam tego konta, jeszcze mam je darmowe, więc jakby korzystam i jakby odkładam tam pieniądze, bo jest to po prostu fajna alternatywa i opcja na oszczędzanie. I kolejnym, mm, kolejnym takim coś, co możecie sobie zrobić w aplikacji, poczekajcie, łyknę. Coś, co możecie zrobić w aplikacji, i o ile ja mam na przykład dwa konta, ja mam trzy konta w banku, plus jeden ma Daniel, to łącznie mamy cztery konta, to na każdym w koncie, w każdym w zupełnie innym banku możecie takie coś zrobić. I jest, są to końcówki transakcji, czyli ustawiacie sobie w aplikacji cel, czyli na przykład wpisujecie sobie, nie wiem, wakacje. Wystawiacie sobie kwotę, czyli na przykład powiedzmy trzy tysiące. E, ustawiacie sobie em, tam różne rzeczy typu na przykład końcówki, możecie sobie ustawić na przykład, ja mam ustawione tak, że raz w miesiącu dziesiątego, czyli w dzień, kiedy mam wypłatę, em, pobiera mi sto złotych z konta jakby i wpływa to na ten cel. Dodatkowo z każdej transakcji mam dziesięć procent jakby mi się odkłada, czyli po prostu prosty rachunek. Idę do sklepu, robię zakupy za stówę, I po prostu z tej stówy odkładają mi się pieniądze. Je, płacę tą stówę i dodatkowo z konta jakby zamrożone zostają te moje pieniądze, te moje dziesięć procent po prostu wpływa, wpływa na, na ten cel. I na tym celu my widzimy te pieniądze w aplikacji, czyli mamy na dole taką informację cel i tam widzimy te, jakby te pieniądze, to jest i na przelewy, i na płatności kartą. Za każdy przelew, każdą płatność kartą pieniądze nam po prostu zostają, zostają przelane na ten cel. No i one cały czas na tym koncie są, w każdej chwili możecie te pieniądze wypłacić, w każdej chwili możecie um, wpłacić, wypłacić, możecie po prostu widzieć te pieniądze, jeżeli chcecie mieć do, do nich wgląd i sprawdzać ile. Ale teoretycznie idąc do sklepu, mając te, mając te pieniądze fizycznie, ale nie mając ich jakby w tej całej kupce, tylko gdzieś tam, to ich nie wykorzystacie. To jest super sprawa, bo naprawdę jeżeli robicie dużo, dużo zakupów, to naprawdę te pieniądze się odkładają i I naprawdę potrafi się w miesiącu, myślę, że w miesiącu przy takich większych zakupach i jakby codziennych przez cały miesiąc można tak kilka stów spokojnie odłożyć jakby z tego, więc naprawdę tutaj duży, duży plus. No i to są, to są takie jakby powiedzmy rzeczy z aplikacji. I mam jeszcze dwa patenty. Przedostatni już to jest skarbonka, po prostu wrzucanie pieniędzy do skarbonki. Wiem, że to jest banalne i jakby chyba każdy to zna, ale powiem Wam, że no jakby ja na przykład jestem osobą bezgotówkową i bardziej um, cały czas płacę kartą, um, ale na przykład jeżeli ktoś, nie wiem, składamy się w pracy na coś albo, albo po prostu wypłacam jakieś tam pieniądze, bo coś jest mi potrzebne, albo coś i ktoś, i nie wiem, i mam tą gotówkę, to staram się tą gotówkę na bieżąco z portfela wrzucać do skarbonki, mój mąż tak samo. I jakby te pieniądze przez jakiś tam czas rosną. I raz w roku, mniej więcej staram się raz, dwa razy w roku, w zależności od tego, ile jest pieniędzy w skarbonce, staram się te pieniądze z tej skarbonki wyjmować i po prostu wtedy je na coś przeznaczamy. Albo wpłacamy je na konto i po prostu nimi rozporządzamy, albo po prostu, nie wiem, tankujemy sobie auto do pełna i jedziemy sobie coś pozwiedzać. Albo właśnie po prostu bierzemy te pieniądze na jakiś, na jakiś wyjazd, na jakieś przyjemności. Jest to super sprawa. Nie mówię, że na przykład fajne by było codziennie wrzucać po pięć złotych, bo wtedy kasa by była taka, ale na przykład, nie wiem, jakieś tam końcówki, nawet już przez cały rok wrzucanie jakichś tam końcówek, które zostają Wam z, jeżeli płacicie gotówką w sklepie, jakąś Te końcówki, które Wam zostają, wyrzucać na bieżąco do skarbonki i tak dalej. I naprawdę na koniec roku uzbiera Wam się bardzo fajna sumka. Myślę, że jesteście w stanie w ciągu roku kilka stówek również właśnie przez taki banalny sposób oszczędzić, bo dwieście, trzysta, czterysta złotych myślę, że spokojnie, wrzucając tam po te pięć złotych, dwa złote, złotówce. Ja nie mówię tutaj na przykład o dziesięciu groszach czy dwudziestu, no bo takie też wrzucamy jakby my, nawet te groszaki wrzucamy, ale jakby też te, te pięciozłotówki, dwójki i, i złotówki bardziej jakby staramy się wrzucać, bo to są po prostu, szybciej się <laughs> nazbiera w puli, ale jakby oczywiście każde pieniądze i grosze, i pięciogroszówki, i dziesięcio, i dwudziesto, wszystko wrzucamy, tylko że no tak jak mówię, bardziej też staramy się te większe jakby nominały, nawet czasami papierki też wrzucać do tej skarbonki, bo, bo te pieniądze tam są i nikt w sumie nie pamięta o tym i nikt nie patrzy na to, żeby je po prostu stamtąd wypłacić. I ostatnim sposobem już na oszczędzanie jest założenie sobie jakiejś wtyczki zakupowej. Jeżeli robi, jeżeli robicie dużo zakupów, tak jak ja, przez internet, czyli na przykład, ja na przykład robię masę zakupów przez internet, zamawiam dosłownie wszystko, co jest tylko możliwe przez internet, ubrania, buty, dodatki, różnego rodzaju na przykład produkty do prania, chemię, wszystko, wszystko zamawiam przez internet. I na przykład bardzo, bardzo dużo daje mi Allegro Smart, mamy wykupiony Allegro Smart i my masę pieniędzy oszczędzamy na tych przesyłkach, bo my na Allegro zamawiamy prze, prze, przedużo rzeczy, wszystkie jakby chemia, produkty do domu, kosmetyki czasami, jakieś, nie wiem, kapsułki do do ekspresu, jakieś rzeczy do samochodu, jakieś gadżety, no po prostu prze, prze wszystko dosłownie tam zamawiamy. I słuchajcie, ostatnio odkryłam dzięki mojej koleżance aplikację LetyShop. Jest to banalnie proste, ściągacie sobie taką aplikację po prostu um, przez sklep Play, bądź wchodzicie sobie w link, który podam Wam na dole i instalujecie sobie po prostu to, zakładacie sobie konto i po prostu chcecie sobie coś zamówić, nie wiem, skończy Wam się płyn do e, prania, chcecie sobie zamówić, wchodzicie sobie powiedzmy, wchodzicie sobie na to LetyShop, wchodzicie sobie na przykład na Allegro przez tą wtyczkę i patrzycie na, i tam e, każdy jakby sklep ma swój cashback. No i na przykład powiedzmy wchodzimy na Allegro, Allegro ma pięć procent cashbacku, wchodzicie sobie, zamawiacie sobie płyny do, do prania za stówę. No i od tej stówy te pięć procent, czyli pięć złotych w, jest tak jakby Wam zwracane. Tyle, że ten cashback jest tak jakby uznawany dopiero po tych trzech, trzech, czterech miesiącach, czasami po miesiącu, czasami po dwóch, zależy, ale naprawdę ta jakby wtyczka, uwierzcie mi, że daje bardzo dużo możliwości, bo ja naprawdę już w tej chwili mam tą aplikację od chyba marca I w tej chwili już mam sto pięćdziesiąt złotych zaoszczędzone na zakupach, więc naprawdę super, możecie o-, osiągać różne, y, progi, na przykład próg. Możecie osiągnąć próg, em, tam ja mam chyba na razie brązowy, ale za każdym progiem i ileś tam złotych, e, zarobicie, no to wtedy, mm, jakby jesteście poziom wyżej, poziom wyżej i poziom wyżej. No i tak jak mówię, nie os-, nie dostajecie tych pieniędzy od razu, ale wydacie je, ale one do Was w jakiejś części wrócą. Ja na przykład robiąc, e, zakupy w Sinsay bardzo dużo oszczędzamy. Czasami mają sklepy takie bardzo wysokie cashbacki, bo ja na przykład na, mm, na zamówieniu z Sinsay za osiemdziesiąt złotych zarobiłam piętnaście, e, w sensie jeszcze dodatkowej, e, jakby, mm, promocji, więc jest to naprawdę super sprawa. E, na dole dam Wam link, em, też jest to link, który sprawi, że jeżeli Wy założycie konto, e, przez moje, jakby przez ten mój link, no to dostaniecie na start dziesięć złotych. Em, jeżeli zrobicie zakupy tam chyba za siedemdziesiąt złotych w przeciągu trzydziestu dni od zainstalowania, to dostajecie, mm, dodatkowo dziesięć złotych. Możecie również zapraszać swoich znajomych, czyli udostępniać swój link i też na tym w jakiś tam sposób zarobić, e, bo przez udostępnienie powiedzmy linka osobom dostajecie też jakieś pieniądze i wy, i osoba, która, em, która jakby to zainstalowała, więc jest to super sprawa, jeżeli macie znajomych, jeżeli macie, e, jakby rodzinę, która chciałaby z tego skorzystać, e, to jak najbardziej super sprawa, więc podaję Wam link na dole, gdybyście chcieli, mm, skorzystać i sprawić, że ja zarobię i Wy zarobicie, to super. To nie jest oczywiście żadna reklama, mi nikt za to nie płaci, e, poza tym, że po prostu, e, gdyby ktoś z Was zdecydował się na zainstalowanie i zakup, em, przez tą aplikację, to jakieś tam pieniądze bym ewentualne miała, ale tak jak mówię, jeżeli chcecie, to jak najbardziej Wam polecam. Natomiast jest to super sprawa na oszczędzanie i ja to polecam wszystkim i, e, nawet, e, wiecie, nie udostępniając swojego linku, naprawdę, e, po prostu, e, polecam, bo jest to super sprawa. Ja w tej chwili mam na swoim koncie, e, sto, chyba sto pięćdziesiąt złotych, e, także jestem zadowolona i ja mam taką zasadę, że ra-, zawsze w grudniu wszystkie pieniądze, które mam gdzieś tam, czyli na jednym koncie, na drugim koncie, mm, i tak dalej, wypłacam i po prostu, e, decydujemy sobie z Danielem, co z tymi pieniędzmi robimy. E, także, no, także to tyle, to są wszystkie moje sposoby na oszczędzanie. Mam nadzieję, że ja, osoba, która jest laj-, po prostu totalnym laikiem, jeżeli chodzi o oszczędzanie, bo nie umiem tego robić, e, po-, pomogłam Wam, e, w realizacji jak, chociaż takiej pyciej, pyciej, <laughs> żebyście mogli z czegoś skorzystać. Może Wy akurat któregoś z tych patentów nie znacie, a chcielibyście skorzystać. I koniecznie, jeżeli ktoś by chciał, e, piszcie mi, e, jak Wy oszczędzacie, po prostu co robicie, żeby oszczędzać. Także dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Widzimy się w kolejnym filmiku. Pa!